Portal internetowy swidnicafakty kropka p l funkcjonuje niespełna pięć dni, a już notujemy na nim setki odwiedzin. Strona jest innowacyjna, bowiem stawia na materiały video, które internauta będzie mógł obejrzeć. Ponadto każde nagranie jest opatrzone tematycznym opisem. Czekamy na Państwa ocenę naszej działalności.
Przede wszystkim oczekujemy pewnej informacji zwrotnej, wszelkich opinii, zarówno tych negatywnych, jak i pozytywnych. Dopiero zaczynamy. Praca nad takim portal, portalu opartym na materiałach wideo jest dla nas dużym wyzwaniem i wszelkie opinie, oczywiście nie tylko od samych internautów, ale wszystkich mieszkańców powiatów świdnickiego i ząbkowickiego, będą dla nas pewnym kierunkiem, w którym musimy poprawiać naszą pracę, nasze działy. Wszelkie sugestie są dla nas bardzo ważne.
Portal charakteryzuje się ponadto wieloma działami tematycznymi pogrupowanymi w czytelny sposób.
Przygotowaliśmy wiele działów, jeżeli chodzi o nowy portal swidnicafakty kropka p l. Będzie on się głównie skupiał na materiałach wideo. Jeżeli chodzi o same działy, to mamy dział no, startowy, stronę główną, na której można zobaczyć większość materiałów, jakie dodajemy bieżąco na stronę. Do tego jest dział poświęcony wyłącznie materiałom telewizyjnym. Oczywiście sport, kultura, polityka, dział służb porządkowych. Mamy również dział farsę, taki przygotowany dla różnych komicznych, śmiesznych rzeczy, jakie dzieją się w naszym mieście, ale i nie tylko.
Niebawem na naszym portalu pojawią się atrakcje dla internautów, których pasją jest fotografowanie i filmowanie.
W dziale konkurs już niedługo pojawi się ciekawa oferta dla wszystkich osób amatorsko zajmujących się fotografią oraz filmowaniem.
Portal swidnicafakty kropka p l jest odpowiedzią na potrzeby internautów, którzy chcą przyswajać informacje w sposób pośredni, zarówno w formacie tekstowym, jak i audiowizualnym. Materiały zamieszczone na portalu są ściśle skorelowane z programem telewizji Teletop Sudety.